Może masz zły kontakt ze swoją mamą. Może jest taka rozmowa, której nigdy nie odbyłyście, a ona wciąż wisi w powietrzu. Może masz do niej pretensje o to, co zrobiła, o to, czego nie zrobiła, o słowa, których nie powiedziała, a powinna, a może po prostu jej nie lubisz. Tak zwyczajnie po ludzku. Drażni cię jej ton, jej uwagi, to ciągle, to ciągłe, a nie mówiłam, albo no widzisz, wiesz co, to jest okej, że ty to czujesz. To jest okej, że masz w sobie ten gniew, to rozczarowanie, a czasem nawet tę zimną obojętność. Bo przez lata próbowałaś być tą dobrą córką. Tą, co się nie stawia, co rozumie, co dba o relacje, bo to mama. I nie mówię tu o braku szacunku, tylko o tym, że czasem szacunek do siebie wymaga, żeby postawić granice nawet swojej własnej matce. Ale jest jeszcze coś głębiej. I zanim zdążysz wymienić całą listę jej błędów, to przypomnij sobie jedną prostą prawdę. Ona jest kobietą, która miała swoje życie, swoją historię, swoje programy i swoje rany. I prawdopodobnie nigdy nie dostała narzędzi, które masz ty. Twoja mama może nigdy nie usłyszała o stawianiu granic na przykład. Może nikt jej nie nauczył mówić nie bez poczucia winy. Może przez całe życie próbowała wpasować się w ramy, które dla niej były ciasne, ale tak się robiło. I czy to ją usprawiedliwia? No nie. Czy to tłumaczy, dlaczego była taka, a nie inna? Może troszkę. Ale najważniejsze jest to, że ty możesz zrobić coś, czego ona nie zrobiła, czyli przerwać ten łańcuch. Prawda jest taka, że jeśli wciąż taplamy się w żalach do mamy, do babci, do prababci, to po prostu nie jesteśmy wolne. Wciąż gramy w tę samą grę, tylko w innym pokoleniu. A ja wierzę, że naszym zadaniem i naszym darem dla przyszłych córek i wnuczek jest wyjść z tego gówna, z tego bagna. I tu nie chodzi o takie zwykłe odpuszczenie. Chodzi o to, żeby zobaczyć, co jest twoje, a co jest jej.
Co chcesz zabrać ze sobą, a co zostawić za sobą, tak jak zostawia się za sobą jakiś stary, zniszczony płaszcz, który kiedyś grzał, a teraz jest tylko ciężarem. Pamiętam rozmowę z jedną klientką, która przyszła do mojego gabinetu na masaż. Bo wiecie, tak jak u fryzjera, kosmetyczki, to w gabinecie masażu też się czasem coś opowiada. I ona mi powiedziała: Aga, ja całe życie walczyłam, żeby moja mama mnie w końcu zauważyła. I teraz mam czterdzieści dwa lata. I nagle dotarło do mnie, że ja nie walczę o mamę, ale ja walczę o siebie z dzieciństwa, której nikt wtedy nie przytulił. I to jest ten moment, to jest ten klik, bo kiedy to widzisz, nagle cała energia przestaje iść w żal do mamy, a zaczyna iść w uzdrawianie siebie. I mam dla ciebie taką prostą praktykę, ale potężną. Ona naprawdę zarąbiście działa. Dziś wieczorem, kiedy będziesz sama, weź kartkę i długopis i napisz dwa listy. Pierwszy do mamy i wylej tam wszystko w tym liście. Złość, żal, rozczarowanie, no wszystko bez filtra. To jest twój wentyl bezpieczeństwa. A drugi od mamy. Tak, ty go napiszesz. Ale niech to będzie list, w którym ona mówi to, czego potrzebowała wtedy usłyszeć. Może przepraszam, może kocham cię, może robiłam, co umiałam. Potem spal oba. To jest symbol, że jej historia i twoja historia mogą się rozdzielić. A ty możesz w końcu odetchnąć i zacząć pisać swój rozdział, już bez tego, co ciążyło od pokoleń. Bo wiesz, odpierdol się od mamy, to nie jest bunt, to jest najczystszy akt miłości do niej, do siebie i do tych, którzy przyjdą po tobie. A dziś jest ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziesty piąty rok i dzisiaj jest jeden z najlepszych dni na odpuszczanie tego, co stare, na oczyszczanie. Dzisiaj jest brama lwa, więc dzisiaj to zadziała z podwójną, potrójną, poczwórną mocą. <laughs> Jutro też jest na to świetny dzień, bo jutro jest pełnia w wodniku, ale tak naprawdę to każdy dzień jest na to dobry. Każdy dzień jest dobry, żeby to w końcu zrobić. Żeby przyszłe pokolenia były już od tego wolne, żeby to one nie musiały pisać listu o tobie, że mają się od ciebie odpierdolić. Rozumiesz?
A, i w opisie do tej rolki jest zaproszenie do medytacji kundalini, która pomaga odblokować nam nasze łono, bo zablokowane łono to zablokowany przepływ obfitości, miłości i wszystkiego, czego potrzebuje tylko kobieta na tym świecie, bo tak naprawdę my potrzebujemy wszystkiego. Bo obfitość to nie tylko drogie perfumy i drogie ubrania, i samochody i domy, ale dzięki obfitości możemy szerzyć miłość. I to nieprawda, że bogactwo jest złe. Bogactwo jest dobre, ale zależy, w czyich rękach leży. A ja ufam, że w twoich powinno.